Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam na swój kanał o organizacji i porządkowaniu domu. I zanim zaczniemy porządkowanie, musimy wiedzieć, czym sprzątać. I oto są dwa moje płyny domowej roboty, które uważam, że w zupełności do codziennych prac wystarczą. I jest to uniwersalny płyn do wszystkiego oraz płyn do szyb i luster. Zobaczmy teraz, jak je zrobić. Zacznijmy od płynu do wszystkiego. Do jego wykonania potrzebne nam będzie szklanka wody, mydło kastylijskie, może być również płyn do mycia naczyń, mydło w płynie, także płyn do mycia w zmywarce i łyżeczka. I to wszystko. Mieszamy wszystko w butelce. Woda. Nalewamy łyżeczkę płynu i gotowe. Natomiast do zrobienia płynu do szyb i luster potrzebujemy szklanka ciepłej wody, 2/3 szklanki octu i 1/3 szklanki alkoholu izopropylowego. Jeśli ktoś bardzo nie lubi zapachu octu, może dodać 20 kropel ulubionego olejku eterycznego. I gotowe. Dziękuję bardzo za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na następne. Pozdrawiam.